Czym są czyste funkcje. Ale zanim do tego przejdziemy, zanim Wam pokażę, to takie dwie definicje. Jedna e, pana Buckfielda, jak dobrze pamiętam, a druga to powiedzmy, że taka moja wymyślona, chociaż nie wiem, czy, <laughs> czy ktoś się z nią już, e, czy gdzieś jej po prostu nie przeczytałem i tak mi przyszło do głowy. Czyli czym są czyste funkcje? I pierwsza definicja to zawsze dostarczają te same dane wyjściowe przy tych samych danych wejściowych. Zaraz sobie to wyjaśnimy. I taka druga definicja, nie, nie modyfikują ani nie korzystają z danych dostępnych poza zakresem funkcji. I ok, teraz zobaczmy, o co chodzi. E, oczywiście na przykładach najłatwiej się uczyć, więc sobie stworzymy e, jakiś obiekt i powiedzmy, że on ma właściwość a, która się równa dwanaście. Skoro tak, e, to teraz napiszemy sobie funkcję. E, Ok, widzę tutaj mały rajkon, chyba tak, wybacz, jeżeli się mylę. Widzę Twoją odpowiedź, niestety u mnie jest ona poniżej. Może zrobię screen i potem <laughs> udowodnię, ale faktycznie u mnie pierwszy był Marcin. <laughs> Proszę się tutaj nie naśmiewać. Wracamy do naszego, do naszych, do naszych czystych funkcji. Czyli mamy tak, function i powiedzmy, że ta funkcja ma inkrementować dane właśnie w tym obiekcie. Niech będzie, niech ona się nazywa increment i pierwszy parametr to jest obj, a drugi to jest prop name, czyli nazwa tej, tej naszej właściwości, która ma być inkrementowana. Jak już wiecie z poprzedniego webinaru, żeby móc dynamicznie mm, zwiększyć wartość w tym obiekcie, moglibyśmy napisać obj prop name, prop name, prop name i zrobić plus plus i zwrócić ten nasz obiekt, który ma zwiększoną wartość. I zobaczmy, jak to będzie działać. Ja wyświetlę w console logu increment i tu mamy, może, może zanim wrzucę do console loga, zrobię const new values o, i tu będzie increment. I teraz wpisuję ten obiekt, który stworzyłem i nazwę tej naszej właściwości to jest a. I zobaczmy, jaka jest wartość w tym new values.
Zapisuję. No i faktycznie a to jest trzynaście, wcześniej było dwanaście, czyli się zgadza. Ale zobaczmy, co zawiera values. Zapisuję. No i zobaczcie, tu znów mamy te same wartości. A chcieli, tak raczej nie powinniśmy robić, e, ponieważ modyfikujemy wewnątrz właśnie tej naszej funkcji zawartość tego naszego elementu. Pewnie się zastanawiacie, ale dlaczego my modyfikujemy ten element, skoro tu mamy O B J? To jest nazwa zmiennej, faktycznie, ale ona wskazuje na to samo co values. To jest to, o czym sobie wspominaliśmy wcześniej przy obiektach i przy tablicach, czyli mamy tutaj przez referencję przekazywanie. Czyli tak naprawdę O B J i values to jest ta sam, ten sam element, e, jakby ta zmienna wskazuje na tą samą wartość pamięci RAM. Więc w ten sposób nie powinniśmy robić. Ta funkcja właśnie nie jest czysta. Powinniśmy coś innego, e, z tym zrobić, a tak naprawdę powinniśmy utworzyć kopię tego naszego obiektu i dopiero potem modyfikować te elementy. Więc moglibyśmy to napisać w ten sposób, że ja zrobię const copy. Myślę, że już wiecie, jak kopiować, jak tworzyć kopię naszego obiektu. Co prawda to nie będzie kopia głęboka, ale na chwilę obecną nam to wystarczy, czyli mamy O B J. No i teraz dopiero możemy sobie na tej kopii operować. I jeżeli ją zwrócimy, no to teraz powinniśmy zauważyć, że w tym pierwszym obiekcie faktycznie jest więcej, e, większa wartość o jeden, czyli trzynaście. W drugim przypadku jest dwanaście. I to rozwiązanie pozwala nam, mm, gdyby w ten sposób operować na danych, że nie modyfikujemy tych, które są tu w tym miejscu. Zawsze powinniśmy operować na danych, które są dostępne wewnątrz tej funkcji i tylko return powinien, powinien nam zwracać te dane. W ten sposób mamy czystą funkcję i mamy pewność, że nic złego się nie będzie działo w momencie wywołania tego naszego increment. Po